Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, dzisiaj u mnie na kanale znów będzie królować F C Barcelona. Będę Wam opowiadał o wspaniałym wyczynie Roberta Lewandowskiego. To było piękne, że kapitan polskiej reprezentacji w swoim drugim spotkaniu w La Liga ustrzelił dublet. Także wydawało się, że zaliczył asystę. Niestety władze La Liga tego nie uznały, ale i tak zagrał fenomenalne spotkanie. F C Barcelona wygrała cztery jeden z Realem Sociedad i powiedzmy sobie szczerze, najlepszymi, najlepszymi zawodnikami byli Robert Lewandowski i Ansu Fati, szczególnie młody, utalentowany dziewiętnastolatek był takim typowym game changerem. Zmienił oblicze tego spotkania, pojawił się w drugiej połowie i zdobył gola. Ale zanim do tego wszystkiego przejdę i do rekordów Roberta Lewandowskiego, to opowiem Wam ogólnie te moje odczucia związane z tym spotkaniem. Powiem Wam szczerze, że ten mecz odpaliłem w ostatniej chwili, powiedzmy sobie szczerze, z taką niemiecką precyzją. E, uruchomiłem e, stację, która transmituje ten e, mecz i już się roz-, rozpoczęło i dobrze zrobiłem, e, bo zobaczyłem gola Roberta Lewandowskiego w czasie. Intuicja mnie nie zawiodła, bo jak już były te pierwsze sekundy, myślę sobie, no nie zdążyłem kawy sobie zrobić, pójdę ka-, kawę z ekspres, uruchomię ekspres i zdążę kawę, a tutaj, ale coś po prostu ta intuicja mi mówiła, nie, nie idź. No i dobrze zrobiłem, bo Robert Lewandowski, wyobraźcie sobie, w czterdziestej piątej minucie zdobył swoją pierwszą bramkę. To było piękne zagranie Balde, Francuz, który zastąpił Albę, który był krytykowany w pierwsz-, po pierwszym spotkaniu, mo-, moi drodzy, i ten właśnie utalentowany reprezentant Francji zagrał do Roberta Lewandowskiego i napastnik polskiej reprezentacji zdobył swojego pierwszego gola w La Liga i w ten sposób dogonił Benzemę, bo powiem Wam szczerze, no najbardziej właśnie ciekawi mnie ta rywalizacja między Polakiem a Francuzem. No i to było piękne, że właśnie ten Balde rzucił się na Roberta Lewandowskiego. Powiedzmy sobie szczerze, napastnik polskiej reprezentacji jest pewnego rodzaju mentorem, jest pewnego rodzaju wzorem dla tych młodych zawodników jak Balde, Ansu Fati czy Pedri. Pedri, wyobraźcie sobie, udzielając wywiadu, powiedział, że Robert Lewandowski nie wygląda na swój wiek, że wygląda na dwadzieścia lat i no to jest piękne, powiedzmy sobie szczerze, bo Robert Lewandowski dobrze się prowadzi, jest wzorem, no i przybył do Barcelony zdobywać trofea. No ale wyobraźcie sobie, Barcelona prowadziła jeden zero i strata De Jonga spowodowała, że gola na wagę w tamtym momencie re-, re-, remisu Strzelił Isak, Szwed, który w ostatnim czasie zawodził pod koniec zeszłego sezonu, tutaj zdobył bramkę. My też go doskonale pamiętamy, no bo pamiętacie, był groźnym zawodnikiem reprezentacji Szwecji, gdy graliśmy na Euro. Nasi obrońcy, powiedzmy sobie szczerze, no mieli z nim problemy. Było jeden do jednego. No i ten De Jong ogólnie w tym spotkaniu notował straty. Zobaczcie, jaki paradoks. W tym pierwszym spotkaniu dał dobrą zmianę, wprowadził jakość na boisko. W związku z tym Xavi, Xavi chciał być sprawiedliwy, dał szansę Holendrowi. Holend-, Holender w tym spotkaniu zawiódł, rozgrywał setne spotkanie. No czasem takie jubileuszowe mecze są, powiedzmy sobie szczerze, nieudane. Powiedzmy tak, tak chciałem właśnie Wam tutaj podkreślić, że do sześćdziesiątej czwartej minuty to spotkanie było wyrównane. W momencie, gdy Baskowie opadli z sił i dobra zmiana Xaviego spowodowała, że właśnie F C Barcelona wrzuciła drugi bieg, Ansu Fati um, zrobił różnicę z Rafinhą. To jest właśnie niesamowite, że F C Barcelona ma tak silny skład, no bo aż siedmiu zawodników może grać na skrzydle w napadzie, no bo jest Robert Lewandowski, jest do tego Ansu Fati, mamy Ferran, Fernanda, Ferrana Torresa, jest Dembele, jest do tego właśnie, wyobraźcie sobie, Depay, no siedmiu zawodników, a mówi się o tym, że właśnie o, jeszcze jest Aubameyang i Aubameyang, Depay mają zostać sprzedani, no bo wiadomo, Robert Lewandowski chce grać wszystko od, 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 od pierwszej minuty do dziewięćdziesiątej minuty i w razie czego, jeżeli chodzi o tą pozycję napastnika, no to może go zastąpić Ansu Fati i także Ferran Torres. Dlatego właśnie Laporta chce sprzedać Aubameyanga, Depaya, choć powiedzmy sobie szczerze, sezon będzie długi, ja bym któregoś z tych zawodników zostawił. No jest też Dembele. No i tak, w, ty, w tym momencie, kiedy jakby był ten remis, pojawił się Ansu Fati, to też właśnie mi się podobało, że, że jak, jak, jak się właśnie po, pojawił ten młody, utalentowany Hiszpan, no to on dograł pięknie do Dembele i Dembele strzelił gola na dwa do jednego i następnie kolejnego gola strzelił Robert Lewandowski na, na trzy, na trzy jeden i czwartego, czwartą bramkę zdobył ten fenomenalny Ansu Fati, który był takim game changerem, no bo w tym spotkaniu zaliczył gola i miał dwie asysty. Podobała mi się ta współpraca z Robertem Lewandowskim. Pamiętacie ten filmik, co na TikToku przed jednym z spotkań Robert Lewandowski łapie tak za ramiona właśnie tego utalentowanego zawodnika F C Barcelony. To widać, że Robert Lewandowski jest szczęśliwy w, w tym, w tym zespole i najważniejsze jest to, że zeszła z niego presja. Opowiadałem wam, że jak strzeli pierwszego gola, to ruszy pewnego rodzaju, bym powiedział, Prawo serii. No i Robert Lewandowski jak ta maszyna do strzelania goli ustrzelił Doppel Paka, zdobył dwie bramki, moi drodzy, no i dołączył do grona takich wspaniałych zawodników pols- polskich, którzy dokonywali tej sztuki, no bo w La Liga było tylko kilku Polaków. Robert Lewandowski stał się czwartym Polakiem, który właśnie ustrzelił dwa gole. Przed nim dokonali takiej sztuki Jan Urban, Roman Kosecki i także Wojtek Kowalczyk. Ostatni raz dwadzieścia pięć lat temu. No kibice polskie, pol, ogólnie polscy kibice na bardzo długo czekali na taki doppelpack w lidze hiszpańskiej. Ogólnie Robert Lewandowski, wyobraźcie sobie, jest dziewiątym Polakiem, który zdobył bramkę w La Liga. Te bramki właśnie zdobywali Jan Urban, ja, właśnie Roman Kosecki, Ziober, plus do tego właśnie Wojtek Kowalczyk, Smolarek, Grzegorz Krychowiak, Pawłowski, no i właśnie jest ósmy, moi drodzy, tutaj właśnie mi jeden zawodnik wyleciał, wyleciał z głowy, szybko spojrzę na moje notatki, o kim ja nie powiedziałem. Kucharski i właśnie menadżer jego Cezary Kucharski, gdy grał właśnie w, właśnie w, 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 w Sportingu, moi, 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 moi drodzy. I Robert Lewandowski po siedmiu latach zdobył bramkę, bo ostatnim Polakiem, który zdobył właśnie bramkę w lidze hiszpańskiej, był Grzegorz Krychowiak. To też jest piękne, że napastnik polskiej reprezentacji, strzelając w czterdziestej piątej sekundzie bramkę, stał się czwartym piłkarzem w historii, który w każdej minucie spotkania strzelał bramki. Tej sztuki potrafili dokonać Cristiano Ronaldo, Suarez i Zlatan Ibrahimowicz. Widzicie, Robert Lewandowski bije kolejne rekordy, także się stał drugim najstarszym zawodnikiem F C Barcelony, który zdobył swoją pierwszą bramkę w barwach klubu z Katalonii, bo wyobraźcie sobie, niejaki właśnie Hilaro w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku był starszy od Roberta Lewandowskiego, gdy zdobywał swoją pierwszą bramkę dla klubu z Katalonii. Robert Lewandowski w swoim drugim spotkaniu zdobył swojego premierowego gola i podobnego wyczynu właśnie dokonali Neymar i Romario. No, powiedzmy sobie szczerze, no piękny, piękne zestawienie zawodników, zarówno właśnie cudowny Romario i także Neymar. No fajnie, że Robert Lewandowski w takim towarzystwie się zna-, znalazł. No, te, ten mecz, powiem Wam szczerze, tu spoglądam, czy o wszystkich Wam rekordach Opowiedziałem Roberta Lewandowskiego. Czy coś mi tutaj nie umknęło? Powiem Wam szczerze, że byłem dumny, gdy oglądałem to spotkanie. Robert Lewandowski został wybrany graczem meczu tego spotkania. No i tak jak Wam tutaj powiedziałem na samym początku tego materiału, rozpoczął pewnego rodzaju wyścig o koronę króla strzelców. Jeszcze nie jest pierwszy, bo jeden z zawodnik Betisu Sevilla strzelił trzy bramki. Robert Lewandowski ma dwa, ale najważniejsze, że wyprzedził Benzemę, który po dwóch kolejkach ma jedną bramkę. No to ja czekam właśnie z przyjemnością, właśnie patrzę na tą rywalizację między Benzemą i Robertem Lewandowskim zarówno w La Liga i w Champions League. Mam nadzieję, że właśnie napastnik polskiej reprezentacji zdobędzie koronę króla strzelców, bo teraz już będzie zdecydowanie łatwiej. Już jest presja mniejsza. Zresztą widzieliście to, gdy strzelił tą, tego pierwszego gola zdobył, no to już emanował radością i jeszcze była taka sytuacja, kiedy o mały, no tak ładnie tą piłkę przyjął i z drugiej i drugą swoją stopą strzelił. Wtedy niestety bramkarz Realu Sociedad obronił fenomenalnie, ale tak na dobrą sprawę powiedzmy sobie, że F C Barcelona ten mecz wygrała, bym powiedział, dobr-, dobrymi zmianami. Właśnie pojawienie się Raphinhi i Ansu Fatiego odegrały właśnie kluczową rolę, bo właśnie ten młody dziewiętnastoletni Hiszpan zanotował dwie asysty, no i podobało, podobała mi się właśnie ta współpraca z Robertem Lewandowskim. Wszyscy liczyli, że napastnik polskiej reprezentacji będzie współpracował fenomenalnie z Pedrim, a tu proszę, ten Ansu Fati, właśnie Ansu Fati już nas zachwycał za czasów Leon, za czasów Messiego, tylko na, bym powiedział, główną przeszkodą, żeby jego wielki talent rozbłysk, były kontuzje. Jeśli właśnie ten utalentowany Hiszpan będzie w, w barwach Blaugrany grał fenomenalnie, będzie zdrowy, to może właśnie stworzyć taki duet z Robertem Lewandowskim, jaki stworzył właśnie Robert z Müllerem. Na to, na to liczę, ale widać, że Robert Lewandowski jest pewnego rodzaju wzorem, jest maszyną do zdobywania goli. Zresztą prasa hiszpańska jest pod jego wrażeniem, zarówno chwali go Xavi, czy Pedri, czy Dembele. No, wszyscy są pod wrażeniem gry Roberta Lewandowskiego i to też jest piękne, że w dniu swoich urodzin były zawodnik Bayernu Monachium ustrzelił dublet i, i to w drugim spotkaniu. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie występ Roberta Lewandowskiego. Jak zawsze jest on nie, nienasycony. Zdobył dwie bramki. Ja jestem przekonany, że były zawodnik Znicza Pruszków, jeżeli chodzi o te swoje umiejętności, talent, on jeszcze się rozwinie i będzie lepszym napastnikiem. Tak jak powiedział Lewandowski, że przyjechał do F C Barcelony zdobywać trofea i właśnie ta drużyna otoczona młodymi zawodnikami i starszymi, tymi seniorami, jakimi jest właśnie Busquets, Piqué i Alba, będą właśnie zdobywać puchary. Tego właśnie F C Barcelonie brakowało. Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski zac- za- zaczął się, bym powiedział, już powoli spłacać. Istne jest szale- szaleństwo w Hiszpanii i także w Polsce. Wyobraźcie sobie, że to spotkanie, które było transmitowane o dwudziestej drugiej, powiedzmy sobie szczerze, że nieciekawa pora, koniec weekendu, a aż pół miliona osób oglądało ten mecz. Taka koniunktura no, jest, powiedziałbym, i zarówno w Polsce, i za granicą miła. I także Robert Lewandowski, zdobywając te dwie bramki w, w La Liga, staje się coraz bardziej popularny, bo tak jak wam mówiłem, o bramkach jego strzelanych w Niemczech to wiedzieliśmy my, pasjonaci tej ligi Szwajcarii, Austrii, no i bym powiedział jacyś fanatycy we Włoszech, w Hiszpanii, ale, ale powiedzmy sobie szczerze, w Meksyku, w Brazylii czy w Argentynie nikogo właśnie nie interesowały strzelane gole Roberta Lewandowskiego w lidze niemieckiej, bo niestety właśnie Bundesliga nie jest właśnie w tych krajach, w tych państwach tak popularna i ceniona, a Robert Lewandowski co tydzień w La Liga strzelający jednego gola, dwa, ewentualnie ustrzelający hat-tricka, jeżeli będzie dalej tak, taką formę prezentował, no to, no to będzie coraz bardziej popularny i łatwiej będzie mu wygrać tą złotą piłkę. No bo jednak F C Barcelona no, do, należy do kilku klubów na świecie, gdzie właśnie klub z Katalonii jest, bym powiedział, bardzo popularny w, w dziesiątce tych najlepszych klubów na świecie. Ale mimo tego na razie sytuacja wygląda tak, że F C Barcelona Xaviego powoli się rozpędza. W tym pierwszym spotkaniu nie zachwycała. Po, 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 po pierwszej kolejce, bym powiedział, nawet tą drużynę spotkała pewnego rodzaju krytyka. W związku z tym były zawodnik F C Barcelony zdecydował się na wprowadzenie pewnych zmian. I wyobraźcie sobie, no Busquets, p-, p-, pauzował za czerwoną kartkę. Alba, który w pierwszym spotkaniu kilka razy nie popisał się, usiadł na ławce. No i zastąpił go ten młody, utalentowany dziewiętnastoletni Balde, który asystował przy pierwszym golu Roberta Lewandowskiego. Raphinha i, um, i także Aubameyang usiedli na, na, na ławce. W pierwszym składzie wystąpił De Jong, który mnie właśnie z-, zawiódł w tym, w tym, w tym, w tym spotkaniu. No czasem tak właśnie bywa, ale Dembele, to, to mogło mi się, mogła się podobać gra F C Barcelony, ale najważniejsze jest to, że Robert Lewandowski zdobył dwa, dwie, dwie bramki, ale powoli z meczu na mecz będzie, będzie coraz lepiej. Robert Lewandowski w tym, w tym meczu harował, cały czas się wystawiał, ale powiem Wam szczerze, że mi się najbardziej podobało to zagranie Ansu Fatiego, co piętką zagrał do Dembele i Dembele zdobył piękną bramkę. Szkoda, że właśnie ta asysta Roberta Lewandowskiego nie została zaliczona właśnie do Ansu Fatiego, no bo tam jednak później jak Lewy zagrywał do Ansu Fatiego, no, no to jednak niestety piłka trafiła w obrońcę, więc władze Ligi Hiszpańskiej uznały, że to nie była asysta Roberta Lewandowskiego. Podsumowując, powiem Wam szczerze, że były napastnik Bayernu Monachium zagrał fenomenalnie, no i sprawił, że my wszyscy w Polsce cieszymy się z tego występu Roberta Lewandowskiego. Jestem ciekaw, jak Wy oceniacie Lewego, czy podobał Wam się ten mecz i czy też uważacie, że jakby zawodnikiem meczu Roberta był Robert Lewandowski. Ja uważam, że właśnie Robert Lewandowski i właśnie Ansu Fati, ci dwaj zawodnicy byli game changerami. Na razie ta Barcelona nie zachwyca w tym sensie, że od samego początku nie gra fenomenalnie, ani także, bym tak powiedział, przebojowo. Pierwszy, pierwszy mecz roz, rozczarował. W drugim spotkaniu, dopóki Real Sociedad miał właśnie siły, dopóki, do, do, dopóki Baskowie potrafili utrzymać tempa drużynie Xaviego, no to, no to walczyli, da, dawali radę, był remis, ale właśnie od tego są tacy zawodnicy, od tego jest właśnie silna ławka, gdzie siedział Ansu Fati, gdzie siedział właśnie Raphinha. Ci piłkarze pojawili się w, w drugiej połowie i, i zrobili e, różnicę. Po tym się właśnie poznaje drużyny klasowe. Tego właśnie brakuje, wiadomo, to jest złe porównanie, ale tego brakuje polskiej ekstraklasie, że zarówno właśnie Lech, Raków, Legia, Wisła Płock, te drużyny nie mają takiej, bym powiedział, ławki. W sensie, że wyobraźcie sobie, że zarówno Aubameyang, Ansu Fati czy Raphinha, ci piłkarze w wielu innych drużynach na świecie graliby w pierwszym składzie, gdzie Raphinha grał spotkanie za spotkaniem w barwach Leeds United, a tutaj jest po prostu jest konkurencja.
Brazylijczyk gra, grał słabo w tym pierwszym spotkaniu, ławka. Alba grał słabo, ławka. I to, to mi się podoba, że właśnie Xavi jest y, sprawiedliwy. Graliście kiepsko w pierwszym składzie, siadacie. De Jong zagrał bardzo dobrze w tym pierwszym spotkaniu. Grasz, grasz, grasz w, kolejn-, w drugiej kolejce od, od początku. Tym razem właśnie Holender nie wykorzystał tej szansy, a różnicę zrobił Ansu Fati i pewnie w następnym spotkaniu zagra w pierwszym składzie. No, Barcelona będzie grała na kilku frontach. Jestem przekonany, że w miarę z treningu na trening ci wszyscy piłkarze będą się coraz lepiej rozumieć z Robertem Lewandowskim i Robert będzie bił kolejne re- rekordy. Moi drodzy, jeśli Wam się podobał ten odcinek, to dajcie łapkę do góry, także subskrybujcie mój kanał, no i zachęcam Was do komentowania, bo bardzo lubię z Wami tutaj dyskutować. Jestem ciekaw, co Wy sądzicie o tym spotkaniu, jak oceniacie występ Roberta Lewandowskiego, czy uważacie, że Ansu Fati był game changerem? Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę Wam miłego nadchodzącego tygodnia, do zobaczenia wkrótce, hej!